Powiem Ci, wiesz co? E, fajna pogoda, może jakiś zlocik byśmy pyknęli.
Śliczna pogoda. Zlocik? Jaki zlocik?
Nie wiem, samochodowy?
Eee. Nie, nie samochodowy.
No, było już.
Było.
A jakiś inny?
Yy, samolotowy, dwupłatowy.
Też już było.
Było. Mam pomysł.
Jaki?
Traktory!
To jest bardzo dobry pomysł. Jedziemy na zlot ciągników.
Starych ciągników. I nie tylko ciągników. No i my Szymuś dojechali. Tak się z tego cieszę, że jesteśmy wreszcie na festiwalu starych ciągników i maszyn rolniczych w Wilkowicach.
No właśnie, Wilkowice, festiwal imienia Jerzego Samelczaka po raz pierwszy powstał w dwa tysiące drugim roku. Wtedy nikt się nie spodziewał, że ta impreza nabierze takiego rozmachu, że będzie tak ogromna. Dzisiaj mamy tutaj niesamowity przekrój maszyn, nie tylko krajowych, ale też i zagranicznych, chociaż my będziemy się właśnie skupiać na tych naszych, rodzimych. No i nie zabraknie też gwary krajeńskiej, prawda?
Niesamowite maszyny, niesamowite ciągniki yy, i niesamowici ludzie. Ludzie, którzy, no, co tu dużo mówić, no żywią nas, prawda? I także, no ruszamy w te traktory.
Tak, szkoda czasu, ruszamy oglądać.
Chodźcie z nami, obejrzyjcie, bo są, są takie eksponaty, że to się w głowie nie mieści.
Chodźcie z nami, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ty, Jacek, ale to chyba diesel nie jest, bo dieslem go nie czuć.
No właśnie, traktor nam się zawsze kojarzył z ropą, czyli z y, olejem napędowym. Tak nie było zawsze. Tutaj mamy jeden z najstarszych eksponatów na tym zlocie. Amerykański Hardpar y, z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. I cały czas bez przerwy chodzi. Jest to dwucylindrowy, czterosuwowy silnik, sześć litrów i osiemnaście koni. Ale pas transmisyjny to trzydzieści sześć koni już. Nie? No niesamowita sprawa. Przyjechał do nas z Węgier.
Moja babcia Marynia z Buku kończy piętnaście lat. Polska odzyskuje niepodległość. Polskie zakłady Cegielskiego w Poznaniu produkują ten traktor, panie Romanie.
Lokomobila parowa z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Cegielski produkował takie maszyny od tysiąc osiemset osiemdziesiątego do praktycznie wybuchu drugiej wojny światowej, gdzie zakłady zostały przekształcone w fabrykę amunicji, a po wojnie już Cegielski nie nawiązał do produkcji maszyn rolniczych. Ten egzemplarz ma moc czterdziestu koni mechanicznych w porywach. Jak, jak się dobrze napali, no to sześćdziesiąt osiąga, to jest tak, tak zwana moc chwilowa. Ta lokomobila mogła za sobą ciągnąć ciężar sześćdziesięciu ton z prędkością do dwunastu kilometrów na godzinę.
Hmm. No i nie miała dentek, czyli nie mogła przebić opony. No niesamowita rzecz, ale ten zapach właśnie tego, te, te, tego węgla, drewna i, i tej pary, no niesamowita rzecz. I te i inne cacka możemy zobaczyć w muzeum w Szreniawie, gdzie pan Roman, niesamowicie miły człowiek, jest kustoszem. Szreniawa nie jest tak daleko od Piły, więc proszę państwa, zamiast jeździć na weekendy nad morze, proponuję tym razem do...
Szreniowy.
Jacek, słuchaj, gdyby nie te koła, to ja bym powiedział, że to jest silnik stacyjny, ale coś tu nie gra chyba.
Nie, to jest traktor i to konkretny, bo zobacz, są hamulce, czyli jedzie, nie?
Zgadza się.
Chociaż kto hamuje, to ten przegrywa, ma nowe klocki. I jest napęd jak w motocyklu łańcuchem, nie? Ale co? To jest Lance, to jest... Yy, widziałeś rocznik, który to jest?
tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy.
A co jest najciekawsze, to jest jeden z najstarszych traktorów, które od samego początku, od wyprodukowania są w Polsce. Ten ciągnik od wyprodukowania, od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego jest w Poznaniu, u, u poznańskiego gospodarza. I do dzisiaj jest w tej samej rodzinie.
No i nadal działa.
Niesamowite. I nadal działa.
A ty, a ty co się będziesz uczył jeździć teraz, czy co?
Przepraszam. Nie no, to kluczyk wyjąłem wreszcie. Tu jest stacyjka, proszę bardzo. Wkładamy kluczyczek. I tak się uruchamiało pojazd. A nie, aby wcisnąć, wciśnij, aby ruszyć, wciśnij jeden.
No właśnie, ten ciągnik był już u nas w programie, ale nie w takim stanie jak ten, który widzimy tutaj.
Ten jest w lepszym o tysiąc razy stanie niż e, wychodziły z Ursusa. To jest lakier, który rzadko kto ma na samochodzie. I to jest na przykład prawdziwe złoto. sto dwudziestokaratowe. Nie no, żart, nie? Ale tak, Ursus C czterdzieści pięć, czterdzieści pięć koni, dziesięć tysięcy trzysta pojemności. I ten, za chwilę zobaczymy, jak się to odpala. To jest niepotrzebny akcent, wie? Jak to nie? Jak nie? Patrz. Teraz, Marek. Kupiłem zielony ciągnik. Kupiłem zielony ciągnik.
No właśnie, zmieniliśmy kolor maszyny, ale cały czas jesteśmy w Wilkowicach, bo to nie koniec naszej relacji.
A ja piątkę wrzuciłem.
Kolejna, kolejna część już w następnej motowizji.
Jak pobronuję te dwie morki pod lasem. <laughs>
Wiesz co, to jest dobry pomysł, żeby właśnie w taki sposób zwiedzać ten festiwal. Ale to jeszcze jedna ciekawostka, bo mamy tutaj jedyny egzemplarz w Polsce takiego właśnie traktora.
Zetor Major, ale nie trzycylindrowy, tylko dwucylindrowy Zetor Major. No niesamowity traktor. W stanie idealnym.
No co, jedziemy, jedziemy dalej.
Rolnik szuka żony. Ta pani już zajęta.
No i pewna zmiana technologiczna, przechodzimy do ciągników z końcówki lat pięćdziesiątych. Dalej jesteśmy w klimacie Ursusa, ale zupełnie innym klimacie.
Wiecie Państwo, co to jest? Wiesz, Szymonie, co to jest? To jest pierwszy prawdziwy polski ciągnik. Ursus C trzysta dwadzieścia pięć. Młodszy brat trzysta dwadzieścia osiem i sławnego do dzisiaj jeżdżącego Ciapka C trzysta trzydzieści.
Czyli C trzysta trzydzieści, zgadza się.
I to jest kompletnie polska konstrukcja, bo Ursus C czterdzieści pięć to była yy, dalsza, dalsza produkcja Lanza niemieckiego.
No, zapożyczona, tak,
A to, teraz czym był ten traktor w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym? W pięćdziesiątym siódmym była jego premiera, w pięćdziesiątym dziewiątym yy, wszedł do produkcji. To był najnowocześniejszy, to był szczyt techniki, naprawdę. Myśmy w pi-, po, krótko po wojnie dorównywali i przewyższali yy, yy, inne fabryki ciągników yy, na świecie.
na świecie.
To był tak nowoczesny, jakbyś teraz miał najnow-, najnowszy ciągnik taki, wiesz, John Deere czy nie wiadomo co, nie?
Zresztą wiesz co, dzisiaj będąc tutaj na tym festiwalu też obserwujemy, że e, porównując z podobnych lat konstrukcje, one się specjalnie od siebie nie różnią. Nie ma tu jakichś różnic technologicznych,
Nie, ale ten naprawdę. W pięćdziesiątym dziewiątym roku my mogliśmy tak krótko po wojnie wyprodukować cud techniki. Naprawdę cud techniki.
które jak widać jeździ do dzisiaj.
trzysta dwadzieścia pięć. I te lampki tak razem, prawda?
Prawda. Piękny jest.
dwadzieścia pięć.
Element charakterystyczny, bo to nie ten sam ciągnik. Mamy lampę nieco szerzej rozstawioną, więc zupełnie inny model.
C trzysta dwadzieścia osiem, czyli trzysta dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć koni, C trzysta dwadzieścia osiem, zgadnij ile.
No dwadzieścia osiem pewnie.
Ja cię kocham za tą twoją inteligencję techniczną. <laughs> Tak się schodziło z traktora, patrz. Tak, tak mężczyzna schodzi z traktora.
Kolejna legenda polskiego rolnictwa. No właśnie, w zeszłym roku mówiliśmy o C trzysta sześćdziesiąt i wspominaliśmy, że jest jeszcze jeden bardzo ważny ciągnik.
To jest właśnie dziwne, bo to jest legenda i jednocześnie ciągnik, traktor, który cały czas pracuje. To jest, w sumie to jest właśnie najważniejszy i najlepszy traktor w historii Polski.
Czyli Ursus C trzysta trzydzieści.
trzysta trzydzieści.
Parę słów o nim.
trzydzieści koni mechanicznych, dwa cylindry, lekki ciągnik. No i ukochany przez wszystkich rolników. Nie można mieć gospodarstwa bez niego było.
I co ciekawe, on nadal pracuje, chociaż produkcja zakończyła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, a produkowany był przez aż dwadzieścia lat.
Miał swoje wady, ale tych wad nie, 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 nikt nie zauważa, bo po prostu to, to jest właśnie najlepszy polski traktor w historii, jak wspomnieliśmy.
No ale my idziemy dalej szukać Ursusów i jeszcze też innych traktorów, które właśnie tutaj w Wilkowicach są.
A z Ursusa bez kabiny schodzi się tak.
I wreszcie prawdziwy rasowy czterocylindrowy traktor na polskiej wsi. Czterdziecha.
Dotarliśmy do lat sześćdziesiątych i współpracy z Zetorem, kiedy powstaje średnia linia e, średniej wagi Ursusów, tak by to można powiedzieć, prawda?
Tak, to jest Zetor C czterdzieści, Zetor czterdzieści jedenaście, czyli Ursus C czterdzieści jedenaście. Tu mamy, tutaj w Wilkowicach, perełkę. W stanie oryginalnym jeszcze ma znak jakości na, na lampach, ale nie ma miękkiego przodu. No tym się różni właśnie. Ale to jest czterdziecha. Prawdziwa.
A, a my szukamy dalej, bo e, tutaj naprawdę można znaleźć całą historię e, polskich ciągników, całą ich serię.
Czyli idziemy do następnego. Do Ursusa C trzysta pięćdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt pięć. I w taki właśnie sposób dotarliśmy do kolejnego ciągnika, do Ursusa C trzysta pięćdziesiąt pięć.
Właściwie trzysta pięćdziesiąt pięć M, yy, czyli to była krótka seria przed wprowadzeniem już tej trzysta sześćdziesiątki znanej. Czyli po czterdziestce wiadomo, inna maska, inne zawieszenie, duże zmiany w, w, w układzie napędowym, hamulcowym i, i tak dalej. Nie? Ale ciągnik, o którym wspominaliśmy w naszym programie, który stał się kultowym programem
Tak, w naszym programie zeszłorocznym, dlatego wiesz co, ja myślę, że może już trochę wystarczy Ursusa, poszukajmy innych konstrukcji, bo równie popularną marką w naszym kraju był przecież Zetor, a Zetorów też jest tu zatrzęsienie.
Zetor i moje dzieciństwo. Chodź, pokażę ci Zetor.
Ruszamy do Zetorów. Wiesz co, kiedy tak na ciebie patrzę, mam wrażenie, że taki obrazek już kiedyś w życiu widziałem i ten gość na zdjęciu był całkiem podobny do ciebie.
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty rok chyba, czy piąty, mój ojciec miał takiego Zetora dwadzieścia pięć K, zwanego Bocianem, dlatego że miał chude koła i pamiętam, że ten ciągnik więcej leżał na boku niż stał w, w pozycji, do której producent go przeznaczył.
E, bociany.
Nie? dwadzieścia pięć koni, czyli porównywalny z ciapkiem, ale to już było coś. Już nie trzeba było wstawać rano jak do y, y, Ursusa C czterdzieści pięć i dwie godziny przedtem go odpalać, już na rozruszniczek, już tego. Tylko że na gospodarstwach o dobrej ziemi, trzydziestu hektarach, to co skończył na jesień pracę, musiał być wykonany remont kapitalny. Nie dawał sobie rady. Ale ładny był.
W przypadku Ursusa mówiliśmy o takich ciągnikach jak czterdzieści jedenaście, jak C pięćdziesiąt pięć. Tutaj z kolei Zetor też nieco większy od tego Bociana.
Zetor pięćdziesiąt Super. Zetor Super. Szczyt marzeń każdego rolnika w latach sześćdziesiątych. To był najbardziej po prostu no, oczekiwany ciągnik na wsi. Jak gospodarz przyjechał do punktu skupu albo do G S-u Suprem, każdy mówi, to jest Bamberg, to jest gospodarz. To był, to był po prostu, to był Bugatti, tak jak Bugatti wśród samochodów, czy, czy Maserati, czy Lamborghini, tak Zetor Super. Jak to był po prostu Boryna polskiej wsi. Mam Supra. Wszystko jasne. I innych już tekstów nie potrzeba. Zakłady mechaniczne Ursus wypuszczają w sześćdziesiątym pierwszym tego oto Ursusa trzysta osiem, który ma koni
No, logika wskazuje na to, że osiem.
osiem. Właśnie. Dwusuwowy silnik jednocylindrowy z motopompy, skrzynia biegów naszych inżynierów, wspaniały układ kierowniczy, ulubiony pojazd małorolnego i badylarza, ogrodnika. To co? Jedziemy, prawda? Ale jaki komfort, ludzie.
Czyli będziesz teraz uprawiał pomidory.
O, mamma mia, porca miseria, co za piękny, co za piękna lampina. Któż to robi taki design w traktori?
No, tu jest odpowiedź. Fabryka Italiana Automobili Torino, czyli Fiat.
Fiat!
Ale to nie jedyna e, marka, która kojarzy nam się z samochodami, która produkuje właśnie traktory.
<laughs>
My idziemy szukać ich, bo jest tutaj ich co najmniej jeszcze kilka sztuk. Co prawda ani to Fiesta, ani Focus, ani też Mondeo. Za to, jak widać, logo Ford.
Na wsi wiele wort. Dzień dobry, mam na imię Jacek, pochodzę z Wielkopolski i lubię maślanki. Testowałem już we wszystkich krajach. Maślanki najlepsze jest Mrągowska i kefir szwedzki Filmilk. Ja wiem, że to jest bez sensu, ale musiałem to powiedzieć.
No właśnie, skoro mówiłeś o Szwecji, mamy tutaj przedstawiciela tego kraju, Volvo. A skoro Wolwinka, to i turbinka. E, rok temu byliśmy na Walokrze, no cóż, takich sprzętów tam co prawda nie było, ale ten szwedzki klimat jest tu oddany. Kawał porządnej szwedzkiej stali.
Volvo!
Szymonie drogi, był Fiat.
Był też i Ford.
Było Volvo.
No i jest też Porsche i myli się ten, kto sądzi, że Porsche Cayenne to był pierwszy pojazd tej marki, który miał pod maską silnik diesla.
Więc rolnicy poruszający się takimi pojazdami nie muszą szukać żony.
No właśnie, nie muszą brać udziału w telewizyjnym show. Mają Porsche, mają diesla, mają branie.
Żony szukają ich. <laughs>
Proszę Państwa, ten traktor jest na tyle istotny, że postanowiliśmy, że Jacek uczci go krótką piosenką.
Uwaga, będę śpiewał. Don't cry for me, Argentina.
Wiesz co, może już wystarczy, ludzie patrzą, ludzie nagrywają.
Chociaż pani nagrywała na komórkę mnie.
Daruj sobie. Eee,
A wiesz, co to jest pampa?
to jest argentyńska trawiasta równina.
Rozległa równina. I właśnie ten ciągnik przyjechał do nas z Argentyny.
Tak.
Jest to odmiana
E, to jest odmiana Lanca Bulldoga, on też przypomina Ursusa C czterdzieści pięć. Taka trochę, dokładnie, taka trochę ciekawostka i nieco bardziej opływowa.
produkowana w Argentynie.
Zwróć uwagę na te błotniki.
No i miał nie czterdzieści pięć i jeno koni pięćdziesiąt pięć.
Czyli trochę mocniejszy.
Don't cry for me.
Dobra, koniec, starczy, idziemy dalej.
Wszyscy wiemy, że D D R, czyli N R D, kochało dwusuwy. Nie mogło też wyprodukować, musiało też wyprodukować ciągnik dwusuwowy. R S zero dziewięć wszyscy pamiętamy, był nieciekawy, bo był czterosuwowy, ale tu mamy dwusuwowy silnik, siedemset centymetrów niecałe i piętnaście koni. Dwusuw. Za chwilę zobaczymy, jak to ładnie chodzi. Trabant w wersji, wersji traktorowej. No niesamowita zabawa. Perełka yy, tu na tym festiwalu. Jak teraz wyglądają żniwa? Smutno wyglądają żniwa. Kombajn kosi, jak przemysłowa maszyna i od razu zboże idzie na przyczepy do silosów. A kiedyś zwożono ze sztygów przyczepami, wozami konnymi i podjeżdżano gdzie? Albo do stogów, albo do maszyny do młócenia. Właśnie do maszyny do młócenia, taką jak była przebojową maszyną, była warmianka. Jak to wyglądało? Ten z przyczepy zrzucał snopki, a najważniejszą osobą, właściwie nie, no nie najważniejszą, ale osobą ważną był ten, który wrzuca. Miał nóż, przecinał sznurek i sortował. Można było akustycznie posłyszeć, jak ta maszyna chodziła. Było takie... Nie? Musiał fachowo wrzucać, żeby nie zadusić tej maszyny. Następną osobą był gospodarz, który dopilnowywał, czy pasy są nasmarowane, czy się nie ślizgają, czy wszystkie sita, czy nigdzie nie, nie pękło coś, klapka, czy, czy, czy zboże i zmieniał worki. A najgorzej przekichane miał ten, który był przy ryju.
Najmniej lubiana e, osoba w gospodarstwie właśnie tu musiała pracować, przy ryju, gdzie szedł pył, kurz, który jest nie, po prostu nie, nie, nienormalny. A najlepsze było jeszcze młócenie jęczmienia i te harpuny tych ości. I on musiał cały dzień odbierać w tym kurzu i przerzucać dalej na stóg tą słomę. To była najgorsza pozycja.
Ale także dla mieszczuchów ta maszyna miała bardzo ważne znaczenie, dlatego że koła, które tutaj mamy, a dokładnie mówiąc opony, pasowały między innymi do polskiego Fiata sto dwadzieścia pięć P. Rozmiar trzynaście cali, szerokość sto pięćdziesiąt pięć, więc no cóż, jeżeli ktoś nie miał takich opon, a były one dość trudno dostępne, mógł zawsze udać się do rolnika, no i spróbować pohandlować. No i patrz, taka niby nowoczesna technika, rozładował się, tak? I nie ma prądu.
Tak, trzeba podłożyć. Więc co robimy? Potrzebna jest prądnica, ruch obrotowy. Więc co?
Tak zwany kierat. I tu uwaga, jeżeli uważacie, że wasza praca, wasze obowiązki to kierat, zobaczcie, jak to działa. Chyba nie każdy chciałby tu pracować. Dobra, Jacek, starczy. Już mi się trochę telefon podładował, starczy.
No panie, ale to kuń robił. Ale jak nie było kunia, <laughs> to stara. Mój stary star przez mój mnie wiezie kraj. Przy drodze bar, a w barze pasta z jaj.
Przed czterema laty, także w okresie żniw, przygotowaliśmy dla Was program o bizonie. Wtedy wspominaliśmy, że przed bizonem był kombajn naszej krajowej produkcji, który się nazywał Vistula, ale było też coś jeszcze. Właśnie to, na czym Ty teraz siedzisz.
Kultowa W C pięć. Pamiętam, inne dzieci jeździły na obozy, nad morze, nad rzekę. I już za parę dni, za dni parę, weźmiesz plecak swój i gitarę, a tata, tak, ja jeździłem ciągnikiem, a ojciec tu operował i tylko co chwilę, stój, nie wiążę! I musiałem się zatrzymać, bo tak właśnie yy, na tym polegała praca snopowiązałki. Kosiła motowidła na, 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 na garynały, na taśmę, to były plany snopowiązałek, ciągle trzeba było tej sztewki nitować, prawda?
Nabierały.
I tutaj tak ładnie położone zboże szło do elementu wiążącego i tutaj, proszę Państwa, właśnie był aparat wiążący i on, on, on wiązał to wszystko w snopki. To było bardzo zawodne i dopiero te snopki można postawiać, było w sztygi tak zwane. Nie? No coś niesamowitego, ale żeby zacząć żniwa, trzeba było pole obkosić kosą zwykłą. A jak się miało dwadzieścia hektarów, to była zabawa dla prawdziwych mężczyzn. Już gotowe. Chleba naszego poprzedniego. Genialna sprawa.
Nasza wizyta w Wilkowicach powoli dobiega końca. Mamy nadzieję, że przekazaliśmy Wam atmosferę tego zlotu. Wspaniałą, genialną, rewelacyjną. Polecamy Wam tu przyjechać, zobaczyć stare maszyny rolnicze, zobaczyć stare traktory, zobaczyć, jak są odrestaurowane i jak nadal pracują w polu.
A żeby przejść z traktorów do samochodów w naszym programie, zrobimy to w sposób bardzo aksamitny i płynny. Spróbujemy, jak to hula. Szymon, podaj mi może kask, ale ten nie od skutera, tylko wiesz, ten taki, co powyżej trzystu. Tak.